Witajcie, cześć. Dzisiaj kolejny taki mini poradnik na temat eksploatacji Passata B osiem. No, bardzo fajnie, że ostatnie filmy na temat D P F wzbudziły takie zainteresowanie, komentarze pozytywne, mniej pozytywne. Cieszę się z tego, dziękuję. No, widzicie, dziś sytuacja taka, że ładuję akumulator w Passacie. Z racji tego, że ten samochód ciągle definitywnie jeździ krótkie trasy. O, pokażę Wam, co jest pod, pod koreczkiem, jakie masełko piękne. No niestety takie coś się robi. Ale powiem Wam, że dalej nie ma problemów z D P F-em. Filtr się regularnie wypala. To znaczy wypala się, kiedy są objawy i wyskoczymy nim w dalszą trasę. Ostatnio nawet była taka sytuacja, że no, zaświeciła się kontrolka od filtra, więc trzeba było po prostu pół godziny przejeździć, żeby ten fil-, filtr się zregenerował. No, ale nie o tym. Dziś o ładowaniu akumulatora i o pewnych symptomach, które mogą być mylne i właśnie mogą być powiązane niepotrzebnie z wypalaniem D P F. Chodzi o podwyższone obroty, o których wspominałem w filmie, że podwyższone obroty, czyli takie tam w okolicach tysiąca albo trochę większych, mogą świadczyć o wypalaniu D P F-a. Tak, oczywiście takie objawy, takie obroty świadczą, że filtr się wypala na postoju, ale kiedy tego nie robi, a ma podwyższone obroty, może to oznaczać, że mamy niedoładowany akumulator, albo akumulator już po prostu no, traci jakieś tam swoje właściwości, jego pojemność spada. I ostatnio właśnie w tym aucie do takich sytuacji doszło, że właśnie byliśmy gdzieś w trasie na mieście po, nie wiem, pięćdziesięciu kilometrach, to obroty są podwyższone, mimo że D P F się nie regeneruje. No dlatego postanowiłem zająć się akumulatorem, no ponieważ nigdy nie był jeszcze w zasadzie od nowości doładowywany. No i tak, zaopatrzyłem się przede wszystkim w taką, w takie urządzenie, no to jest automatyczna ładowarka aku-, akumulatorów. Y, można nią ładować akumulatory zwykłe, a także akumulatory A G M, tak jakie mamy w Passacie albo w wielu autach, y, z, właśnie z systemami start-stop. Nie będę się wypowiadał o tym, jak te akumulatory są ładowane przez te prostowniki. Dużo innych materiałów jest w sie-, sieci. No mogę na pewno powiedzieć, że nie lubią zbyt wysokiego napięcia, także mamy tu ustawione czternaście przecinek cztery wolta. Akumulator się już no, trochę ładuje od samego rana, czyli mam jakieś pięć sześć godzin. No chyba jeszcze nie jest do końca naładowany. No, ale tu mamy napięcie czternaście przecinek cztery, czyli tak jest tutaj stałe napięcie utrzymywane. Jeśli chodzi o samo ładowanie, no to No, podłączamy standardowo. Możemy to zrobić o-, oczywiście na samochodzie, czyli tu mamy akumulator zapięty, tu mam podpięty plus, minus mam tutaj, nie pod akumulator, tylko pod taką jakby dodatkową klemę. No i tak, tak się ładuje. No więc zaraz odłączę ten prostownik, odpalę samochód, zobaczymy, jakie będą obroty, ponieważ rano no, po wyjeździe one były dość mocno podwyższone. Tak jakby po prostu no, alternator próbował sobie tutaj nadrobić braki, yy, braki prądu w akumulatorze, że tak to nazwę. Także zobaczymy, co się będzie działo po naładowaniu, kiedy go odpalę. Dobra, odpinam, wracam za chwilę. Dobrze. No więc prostownik został tutaj odpięty od akumulatora. O Jezus. Podłączyłem sobie. Dobra, mamy podpięty. Mamy mierniczek taki prosty podpięty. O, widzicie, napięcie spadło do dwunastu i ośmiu dziesiątych wolta. Obroty mamy nieco wyższe. Dobra, wyłączam klimatyzację, zmniejszę trochę. Dobra, słuchajcie, obroty są podwyższone jeszcze, ale no wiadomo, silnik jest zimny. Mamy cztery stopnie. Zobaczymy, co mamy. Dobra, co mamy w statusie start-stop. Standardowo, to standardowo duże zapotrzebowanie na energię z racji tego, że no, jest tu systemowo wyłączony system start-stop. No być może to również w jakiś sposób wpływa na to, że te obroty są wyższe. No mamy silnik zimny, konieczna praca silnika. Pokrywa została otwarta. Zamknij drzwi, zamknij pas kierowcy. Dobra. No dobra, rozgrzejemy ten samochód. Zrobię jakąś przejażdżkę, dłuższą trasę. No i wtedy zobaczymy, co, co się będzie działo. Czy, czy te obroty nam spadną, czy nie spadną. Sprawdzimy również, tutaj dokonamy pomiaru zapełnienia filtra D P F. No więc na pewno, na pewno wrócę z informacją za chwilę. Dobrze, mamy odpalony silnik. On jest jeszcze cały czas zimny, ale zobaczymy, co się dzieje tutaj z ładowaniem. I zobaczcie, obroty są wyższe, ładowanie czternaście siedem. Czyli ewidentnie tutaj ten akumulator jeszcze nie jest doładowany.
No i być może właśnie komputer próbuje tu sobie zwiększyć napięcie. Oczywiście czternaście siedem jest to wysokie napięcie, ale jest to raczej napięcie prawidłowe w tych alternatorach. No nie będę tutaj zagłębiał się w działanie takich alternatorów, które są stosowane w tych autach, ponieważ no do końca się nie znam. No ale one właśnie potrafią tak dość mocno tutaj ładować, chyba nawet do czternaście osiem, czternaście woltów. No, witajcie po kilku dniach od momentu, kiedy podłączałem prostownik do Passata. Jakby po tym, kiedy go podłączyłem, auto jeszcze pojechało tam w trasę, zrobiło dwieście kilometrów autostradą. Minęło kilka dni, znowu gdzieś pokręciłem się w koło komina. No i sytuacja wygląda tak, że te obroty się ustabilizowały, czyli są tutaj na tej kresce pod jedynką, czyli to są okolice osiemset obrotów. Jak widzicie, nie są podwyższone, nie ma tysiąca, nie wypala się D P F, co za chwilę pokażę. Nawet zobaczcie, silnik jest nie, nie nagrzany jeszcze, ja nim przejechałem około dwóch kilometrów, także tutaj wskaźnik temperatury płynu jeszcze nie drgnął. Olej również jest zimny. Mam włączone tutaj ogrzewanie jest po dwadzieścia stopni, ustawione na, między innymi na szybę, klimatyzacja. Tutaj mamy status systemu start-stop. Tak, mam tutaj informację, że komfortowa temperatura wnętrza nie została osiągnięta. No to się zgadza, no bo niedawno uruchomiłem auto, także tu jeszcze się nic nie nagrzało. No i to duże zapotrzebowanie na energię, które wynika, jak już to kiedyś tam wspominałem, wynika z tego, że jest tutaj systemowo odłączony właśnie start-stop, on nie działa. No ale właśnie pozostaje taki komunikat, że jest duże zapotrzebowanie na energię. Yy, tak, odnośnie obrotów, no właśnie tak wspominałem, właśnie nie ma tutaj wypalania D P F na pewno, jest wypalony. Jeszcze spojrzymy na chwilowe zużycie paliwa. O, zobaczcie, mimo że silnik jest zimny, czyli jest jakby w fazie rozgrzewania, no to mamy tutaj zero przecinek sześć litra na godzinę. Czyli to w sumie stosunkowo nieduże zużycie paliwa. Latem gdzieś przy nagrzaniu, kiedy nie ma włączonej klimy, no to mamy jakieś zero przecinek cztery, zero przecinek pięć. Yy, przypomnę, że przy regeneracji filtra mamy około jednego litra na godzinę, niekiedy zero przecinek dziewięć. No i powyżej litra jest na wolnych obrotach po odpaleniu silnika na zimno, nie wiem kiedy jest temperatura ujemna. No, także generalnie wydaje mi się, że na obecną chwilę problem podwyższonych obrotów y, został, no może nie wyeliminowany, ale przesunięty tam na inny czas, kiedy znowu akumulator będzie osłabiony.
No i tak, no tak, tak podsumowując, co mówiłem, no generalnie tu są akumulatory A G M, więc y, warto używać tutaj prostowników, które się do takich akumulatorów nadają. No bo tak mówiłem, nie będę wnikał w szczegóły tutaj, bo na YouTube jest dużo, dużo filmów, które to fajnie opisują, dlaczego należy stosować y, prostowniki właśnie dedykowane do A G M. Na pewno tam chodzi o napięcie, które nie może być zbyt wysokie, y, żeby nie, nie zagotować tego elektrolitu. No, także akumulator właśnie został podładowany. Auto pojechało w trasę, także na pewno jeszcze go tam dobił trochę alternator, jeszcze mu tej energii tam może wpakował. Także myślę, że tutaj akumulator jest naładowany, choć zapewne po no, kilku latach tu eksploatacji no pewnie już tam stracił coś ze swojej jakby fabrycznej pojemności. No ale jak widzicie, no na razie wszystko jest w porządku. Także słuchajcie, kiedy macie podwyższone obroty, no to nie zawsze oznacza, że mamy regenerację filtra i trzeba autem w koło komina jeździć, tak, albo no tam butować go, żeby się ten filtr wypalił. No niekoniecznie może tak być, tak? Trzeba właśnie zwrócić uwagę na chwilowe zużycie paliwa. No, a także tutaj właśnie na ten status yy, jakby układu start-stop. Zauważyłem także ostatnio, że właśnie w czasie wypalania filtra, nawet zimą właśnie tam tutaj ten wskaźnik temperatury, on dość szybko się podnosi, tak samo yy, szybko rośnie temperatura oleju. O, ją również możemy sobie sprawdzić. No, także na razie dziękuję za uwagę. Czekam na komentarze. Może się w czymś pomyliłem, może nie. Może macie własne uwagi za... Także zapraszam do śledzenia kanału. Może znowu Wam coś ciekawego opowiem na temat tego samochodu. No także dziękuję, życzę wesołych świąt. Do usłyszenia. A słuchajcie, zapomniałem jeszcze najważniejsze rzeczy. Miałem Wam pokazać, jak wygląda ładowanie akumulatora i zaraz Wam pokażę. No, przejechałem jeszcze parę kilometrów. Silnik się troszeczkę nagrzał, mamy pięćdziesiąt stopni oleju. Temperatura cieczy też się troszkę podniosła. No, mamy włączony tutaj nadmuch na trzeci bieg, radio, lampy. Już idziemy pod maskę. Zaraz zobaczymy, jak wygląda ładowanie akumulatora, który był ładowany, jest po trasie. O, czternaście osiemdziesiąt sześć, no prawie czternaście dziewięć wolta, no piętnaście. Dużo. No powiem Wam, czy to świadczy o usterce? No nie. Nie do końca, ponieważ z tego co wiem, no te, te układy pracują właśnie ze start-stopem, one pracują pod wyższym napięciem. Niekiedy chyba nawet są sytuacje, kiedy ten y, Alternator się rozłącza, on nie, nie ładuje, ale w sumie tak do końca nie wiem, jak to działa, więc tego nie wyjaśnię, ale no, mimo że tutaj widzimy piętnaście woltów, uważam, że to jest w porządku i no nie będę tutaj szukał przyczyny, dlaczego to tak wygląda. Dobra, także to wszystko. Na razie.